Czy naprawdę masz wolny metabolizm? Mamy coś takiego jak całkowita przemiana materii, czyli w skrócie C P M. I to jest nasz metabolizm. I co się na to składa? Składają się na to cztery rzeczy. P P M, czyli podstawowa przemiana materii, termiczny efekt pożywienia, czyli T E F, N I T, czyli spontaniczna aktywność i aktywność, czyli treningi. Jak to wygląda w praktyce? To jest twoja całkowita przemiana materii. I większość z tego właśnie stanowi podstawowa przemiana materii, czyli to, ile kalorii potrzebujesz, żeby po prostu utrzymać organizm przy życiu. Czyli to, ile kalorii spala twój mózg, twoje mięśnie, twoje ciało. Generalnie w momencie, gdybyś był w śpiączce, to, to to jest właśnie podstawowa przemiana materii. Następnie mamy termiczny efekt pożywienia, który stanowi około dziesięć procent twojego zapotrzebowania i tak naprawdę on wynika z tego, ile spożywasz kalorii, bo im więcej spożywasz kalorii, tym większy jest termiczny efekt pożywienia. Im mniej, tym mniej. Dlatego mniej więcej on zawsze wynosi około dziesięć procent i to są kalorie, które organizm potrzebuje, żeby strawić i wykorzystać jedzenie, które dostarcza. Następnie mamy N I T, który wynosi około dwadzieścia procent zapotrzebowania. Jest to spontaniczna aktywność w ciągu dnia, czyli wszelka gestykulacja, praca fizyczna, spacery, generalnie wszystko, co robisz w ciągu dnia, co nie jest treningiem. I ostatnie dziesięć procent stanowi właśnie to, ile spalasz kalorii w trakcie treningu. I oczywiście to jest tylko przykładowe, to wygląda tak mniej więcej u takiego zwykłego, przeciętnego Kowalskiego, który trenuje załóżmy trzy cztery razy w tygodniu. I właśnie, gdzie jest ten twój wolny metabolizm? Twój wolny metabolizm jest tutaj, bo im mniej trenujesz, tym mniej spalasz kalorii. Twój wolny metabolizm jest tutaj, bo im mniej się ruszasz w ciągu dnia, tym mniej spalasz kalorii, ale też twój metabolizm jest tutaj. Dlatego, że w niektórych przypadkach, jak chociażby przy niedoczynności tarczycy, nasza podstawowa przemiana materii będzie niższa. Co możemy z tym zrobić? Jeżeli chodzi o właśnie o tą podstawową przemianę materii, przede wszystkim będą to leki i dobrze dobrana farmakoterapia, która pomoże odwrócić ten efekt. Po drugie, będzie to zwiększenie właśnie spontanicznej aktywności w ciągu dnia, czyli po prostu ruszanie się więcej w ciągu dnia, czy wyjście na spacer, czy yy, zamiast do pracy jechać samochodem, to pojechać rowerem, czy wyjść przystanek wcześniej i się przejść kawałek, czy wybrać windę zamiast schodów. No i na koniec właśnie aktywność fizyczna, czyli po prostu im więcej trenujesz, tym większe masz zapotrzebowanie. I w momencie, gdy właśnie masz osoby, które mają szybki metabolizm, które bardzo dużo jedzą niby i nie tyją, to właśnie ze względu na to, że one mają bardzo wysoki N I T. U takich osób kalorie spalane ze spontanicznej aktywności fizycznej w ciągu dnia mogą być nawet o siedemset do tysiąca kalorii większe niż u przeciętnego Kowalskiego. Dlatego też taka osoba po prostu może zjeść więcej w ciągu dnia i nie przytyje. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej, zaobserwuj ten profil i koniecznie przeczytaj opis pod tą rolką.